Lont. Lont stworzono przez namaczanie w roztworze siarki i węgla sznurka, który nie, paląc się nie gasił i dochodził do komory prochowej. Potem sypano ładunek prochowy, czyli mierzono prawie że matematycznie, jaka siła powinna być użyta do wyrzutu, do wyrzutu pocisku i wtedy no, zasypywano, tako, zasypywano taką lufę prochem, za, zabijaną kawałkiem e, tkaniny lnianej i potem wkładano właśnie albo kule, albo szrapnele, albo kule szklane. Nawet były wykopaliska, gdzie właśnie znajdywano takie, e, no ogólnie wszystko, co mogło e, razić e, nieprzyjaciela, tak? Rozpalano taką, taką lądownicę, to się nazywa lądownica, to jest sznur konopny, e, on się pięknie żarzy, ładny tutaj jest w ogóle taki czerwo-, czerwony kolor tego żaru, który ładnie rozpalał e, tutaj nam te ładunki lądowe. Używano, używano tej broni pod, już pod koniec, początek piętnastego, e, koniec piętnastego wieku i początek szesnastego. Jechać później?
Daleko.
Wypali. Uważaj. Tu będzie niespodzianka. Uwaga!